Cześć, tu Marzena i Piotr z Garden Box. W tym roku mieliśmy okazję być ambasadorem konkursu marki Cellfast. I dzisiaj właśnie jest finał tego konkursu.
Jesteśmy w miejscowości Brzeziny w województwie lubelskim. Za nami dom pani Oli. Pani Ola jeszcze nic nie wie. Zaraz zobaczymy jej ogród. A co ci się, Marzena, najbardziej podobało?
Zdecydowanie proekologiczne rozwiązania i na pewno ogród angielski.
Dobra, chodź, idziemy to zobaczyć.
Cześć Ola!
Cześć, hej!
Ojej!
No gdzie indziej mogliśmy Ciebie spotkać, jak nie we własnym ogrodzie?
Jejku, ale niespodzianka, nie spodziewałam się w ogóle, że ktoś tu do mnie przyjdzie.
Chyba złapaliśmy Ciebie w, podczas jesiennych porządków.
Tak, dokładnie, bo zarosłam strasznie.
Co robisz?
Pielę i będę przycinała sobie trawy do bukietu.
O, teraz te duże, a tutaj widzę, masz niezłą miskantę.
Tak, mam moje ulubione odmiany Morning Lighta i Klein Fontaine, a tej niestety nie pamiętam, ale ma piękne kłosy i zaraz będę zrobiła z niej bukiet.
Ale słuchajcie, jesteśmy ze specjalnej okazji, ponieważ dzisiaj jest finał konkursu marki Cellfast i Ty wygrałaś ten konkurs.
O, że jest super, ale się cieszę, nie wierzę.
Jesteś, stałaś się przyjacielem marki i zapraszamy pana Marcina, ma na, dla Ciebie nagrody.
O kurczę.
Marcin, chodź do nas!
O królowo.
Witam. Cześć Olu.
Dzień dobry, cześć.
Gratuluję wygranej konkursu.
O matko, nie zabiorę się.
To jest tylko część większej nagrody dla Ciebie.
O rety.
Cieszymy się również, że zostaniesz ambasadorką marki.
Ja też się bardzo cieszę.
Jeszcze raz gratuluję ślicznie, więc niech służy, niech się sprawuje.
Dziękuję ślicznie. No ma gdzie, ma gdzie, a to jeszcze nie wszystko.
Proszę.
Dzięki śliczne.
Dziękujemy ci, Marcin, bardzo. E, a my co, Ola?
O rety.
Chyba zabieramy się tutaj za robotę.
No działamy, mamy z czym i gdzie i co robić.
Ola, działka nie jest nowa. Skąd taki pomysł, żeby osiedlić się właśnie w tym miejscu?
Pomysł był teściów, dostaliśmy działkę razem z domem w prezencie i stwierdziliśmy razem z mężem, że będziemy ratować naszą osiemdziesięciosiedmioletnią chatkę drewnianą i stąd pomysł, żeby tutaj zostać.
Okej, bo masz tak, w filmie opowiadałaś o wielu aspektach, że dom robicie sami, że ogród robicie sami, że szklarnię też tutaj sama będziesz robić albo z mężem. Czy to jest jakby twoja pasja, wyuczona jest to w jakichś studiach, czy, czy jak, skąd to się wzięło?
Ja jestem po prostu miłośniczką rzeczy starych, które mają duszę i będę je ratować za wszelką cenę. Mam trochę pojęć, mąż też ma pojęć działania w drewnie, do tego też jest stolarzem, więc nam dużo pomaga. No i stwierdziliśmy, że co możemy, to będziemy robić sami.
Nie jest to w ogóle zaplanowane, ja zawsze działam na spontanie, zresztą rośliny są w ogóle posadzone tu, gdzie cię wsadzę, tam rośniesz, albo sobie dasz radę, albo sobie nie dasz rady, jak sobie nie dasz rady, to cię zastąpię. Bez ogród, bez zupełnie żadnej spiny, na zasadzie albo da radę, albo nie.
Rzuciliście się na głęboką wodę, bo remontujecie jednocześnie dom, e, budujecie szklarnię, remo- e, remontujecie meble, e, urządzacie też ogród. E, jak sobie dajecie radę?
W tym momencie jest tak, że jestem na macierzyńskim, więc teoretycznie mam więcej czasu, ale przy dwójce maluchów też jest ciężko i mamy taki podział prac, że ja działam głównie w ogrodzie, to co mogę i udźwignę i przekopię, to robię ja, rzeczy cięższe robi mąż.
Mhm.
Na poddaszu działa też trochę ekipa, to co my nie, nie umiemy, czyli elektryka, hydraulika, reszta wszystko w drewnie działa mąż z teściem i z moim tatą. I działamy na zasadzie pogody, tak jak kiedyś, tak jak teraz mamy ładne słonko, więc ja powinnam działać sobie w ogrodzie, a jak pada deszcz, no to chowamy się na poddasze i ciągniemy sobie dalej remont poddasza.
Ale wiesz co, Ola, bardzo podoba nam się Twoja inicjatywa wspierania dzikiej przyrody, bo domki dla owadów, y, rośliny miododajne, sadzenie drzew, to wszystko jest tak ważne, zwłaszcza teraz y, w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy u progu kryzysu ekologicznego. Y, masz w zanadrzu jeszcze jakieś inne rozwiązania proekologiczne? Pójdziesz o krok dalej?
Staram się, ale na razie skupiam się nad tym, co się dzieje tam. Tutaj mamy domki, które będę jeszcze przerabiała, będą uzupełnione o to, żeby tam mogły sobie zamieszkać owady. Wykorzystuję to, co znajduję w ogrodzie, czyli po ścięciu na przykład miskantów. One są puste w środku te rurki, więc świetnie nadają się dla, na domy dla murarek.
Tak.
Są też wszelkiego rodzaju w różnych miejscach ukryte poidełka w ogrodzie, które latem są poidełkami, a na zimę zmieniają się w karmniki. W stodole mieszka rodzinka jeży.
O, fantastycznie.
Tak, też się bardzo cieszę z ich obecności tutaj w ogrodzie.
No to już wiem, gdzie tutaj wieczorową porą tupie jeż, więc pokaż nam, pokaż nam to miejsce i zapraszamy nas do ogrodu angielskiego. Może co zaproś?
Tak, to chodźmy, zapraszam.
Ola, znajdujemy się w miejscu, które mnie osobiście najbardziej zaintrygowało, bo znajdujemy się w miejscu, e, które w przyszłości ma stać się ogrodem angielskim.
Ogród to może duże słowo, ale będzie to na pewno rabata angielska, bo w tym momencie siedzimy w malinowym chruściku, a po naszej lewej stronie właśnie będzie działa się Anglia, mam nadzieję już niedługo. Będzie kącik kawowy, będzie zrobiony parawan z, ze starych drzwi, które są schowane w stodole i znajdowały się kiedyś w naszym właśnie domu.
E, I będą tutaj takie nasadzenia głównie angielskie, połączenie róży z powojnikami, stąd te obeliski, bo już tutaj róże są posadzone i coś się zaczyna dziać. E, tu właśnie będzie też miejsce na wodę w ogrodzie, na razie kontrolowaną w dużej bali, ale myślę nad oczkiem i jakimś czymś ciurkającym.
A wiesz co, jeszcze tak mi przyszło do głowy, bo mówiłaś, Marzena, że ci się najbardziej podoba tutaj właśnie ta kwestia ogrodu angielskiego. A opowiedz, co, co tobie się obecnie podoba najbardziej?
Mi się podoba e, całość naszego ogrodu, to, że jest różnorodny, że ja się nie zamykam na e, żaden jeden konkretny, nie wiem, nurt w ogrodzie. Chcę mieć przede wszystkim ogród użytkowy, w którym właśnie siedzimy. E, Przed nami jest szklarnia, do której tam kiedyś dojdziemy, ale chciałam mieć zawsze swoje warzywa, swoje owoce. Uciekłam z miasta po to, żeby ogród był dla mojej rodziny, żebyśmy byli samowystarczalni, ale też żeby był właśnie dla zwierząt przyjazny, nie tylko mi, ale innym stworzeniom. Co najbardziej lubię? Co roku lubię co innego. W tym roku najbardziej lubię część, do której dopiero dojdziemy, czyli szklarnię, moje oczko w głowie.
Już wywołałaś wilka z lasu, bo właśnie chciałam Ciebie zapytać o tą amerykańską stodołę, bo to jest zupełnie coś zupe-, zupełnie z innej bajki. Chodź, pokaż nam, jak to wygląda. No i w końcu tu jesteśmy. W Twojej amerykańskiej szklarni. I to mówię dosłownie w Twojej, ponieważ ona jest, yy, właśnie Twojego projektu, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
I co było najtrudniejsze w takim przedsięwzięciu, bo wydaje się to bardzo trudne.
Ach. No wydaje się trudne i trudne rzeczywiście było, bo chcieliśmy wykorzystać z mężem stare okna, które pochodzą z domu teściów i no nie tylko, ale zależało nam na tym, żeby nie zmarnować tego, co mamy. I dopasowanie do tych starych okien długości krokwi tutaj nad nami i długości poliwęglanu.
Mhm.
I to było najtrudniejsze, bo kształtem miała przypominać amerykańską stodołę, wyszła bardziej Bazylika Świętej Aleksandry, ale ważne, że jest oryginalna, spełnia swoją funkcję i ładnie nam tu będzie doświetlała w przyszłości warzywa. No.
Spełnia na pewno, bo jest bardzo ciepło i aż przyjemnie tutaj się stoi.
No, na to liczyłam, bo tutaj mamy mieć część taką typowo warzywną z uprawą warzyw, a z przodu bliżej drzwi mam mieć taki swój kącik właśnie na wszelkiego rodzaju rozsadki, na pikowanie, na przycinanie i na ogarnianie w przyszłości całej szklarni i warzywnika.
Mhm.
Ola, przed tobą dużo pracy. Świetnie, że wzięłaś udział w konkursie. Te zestawy narzędziowe, które wygrałaś, myślę, że ci tutaj naprawdę pomogą w robocie. E, liczę, że nam będziesz przesyłać zdjęcia. E, no i mam nadzieję, że, że jeszcze się zobaczymy tutaj w ogrodzie, bo e, naprawdę pomysły, które masz, myślę, że stworzą tutaj Twój prywatny raj na ziemi, ale też myślę tak ogólnie bardzo efektowną, efektowny ogród.
Obiecuję.
Z chęcią jeszcze do Was y, wpadniemy tutaj obejrzeć, jaki będzie efekt końcowy.
Ja zapraszam i dziękuję za te miłe słowa i nie mogę się doczekać kolejnego waszego tutaj spotkania.
Również bardzo dziękujemy.
Do zobaczenia.